Ej, to są domy ludzi, popatrzcie się, mogą sobie wyjść, nie ma ogrodzenia, pobiec trawą, piaskiem i są nad oceanem. Mało tego, że są nad oceanem, są z falami i po prostu usypiają do morza fal.
Yes, it's coming down.
Czy jest coś piękniejszego na świecie? Powiedzcie mi. Ten dom tak samo.
Oh my God.
Może sobie pobiec trawą
Yes, you're right.
do oceanu.
He loves the man, actually.
Kochani, mam tutaj świeże małże z Tasmanii. Teraz jest sezon w Australii. Są z kawiorem, świeże z oceanu i są z Tajlandii, z kolendrą. Będę jeść tą z kolendrą. Popatrzcie się, jakie piękne. Świeża małża wygląda tak. O tak. Tak wygląda. I słuchajcie, smakuje i powiem Wam, jak smakuje. Cudowne. Wspaniałe, delikatne. Smakuje jak ocean. Kocham to. Okej. Testowanie ostryg. Świeża ostryga, proszę bardzo, tak wygląda. Świeża z oceanu. Ja jadłam kiedyś i miałam uczulenie w restauracji francuskiej, ale tutaj nie mam uczulenia. I to jest z mango i z chili. I jest pyszne. Uwaga. Wspaniałe. Fantastyczne. Rozpływające się w ustach i smakuje jak ocean. Ocean z mango. Piękne. Cudowne. Zdrówko. Kochani <laughs> moi, mam drugą małżę. To jest małża z kawiorem. I jemy ją w całości. Świeża, niegotowana, fresh. Wonderful. Amazing. Wspaniała. Piękna, fantastyczna. Ale ta z Tajlandii była lepsza, wiecie? Okej. Oh my God!
Oh, there's another one there.
Jezu, jak są blisko. Oh my god. Pelikanki. Piękności, naprawdę. Cudowności, uwielbiam. <gasps> Where? Where? Delfinku! Oh my God. I can see him. Yes, he's coming up. Oh my God. So beautiful. Yes, you're right. He loves the men, actually. Oh my God, it's just here. The big one. Oh my God, did you see that?
Yeah.
Oh my God.
That's scary.
Oh my God, where are you, baby?
Somewhere over there.
Why they swim so fast?
Yeah.
Oh yes. I need to run. Oh my God, so amazing. Where he is? Goodbye. Pelikanku, pelikanku, jesteś taki cudowny. Jesteś najpiękniejszym ptakiem na świecie. Wiesz? Pelikanku. Pelikanku. Pelikanku, no popatrz się na mnie. Pelikanek ze swoimi dwoma przyjaciółmi. Pelikanku, no popatrz się.
A tutaj mamy, uwaga, uwaga, motylka. Ale to nie motylka chciałam pokazywać, to jest motylek taki piękny. Biały z takimi kropkami czarnymi, no wszystko kwitnie. To jest śliwka, to się nazywa śliwka japońska. Sprawdziłam to. Nigdy tego wcześniej nie widziałam, nie jadłam, widzicie? Wyglądają liście tak, tropikalnie. Ona już jest stara i już jest zgniła. Oczywiście nikt nie je tych owoców, wszystko pogniło u sąsiadów. Spróbuję sobie zerwać jedną. Już nie jadłam ich, bo zawsze sąsiedzi byli w domu. Zobaczymy, czy jest pyszna. Ja ją jadłam rok temu i była pyszna. Znalazłam u nich też morwę czarną. Po drugiej stronie jest nisko. Tutaj jest dużo, jest dojrzałych już. Ale wszystko jest strasznie wysoko, trzeba mieć drabina. <laughs> Po drugiej stronie jest ten do jedzenia. Figi są, widzisz, tu jest pełno morwy do jedzenia. Figi są, a figi są jeszcze zielone całkiem. Że jeszcze można spróbować, ale to jest zielone. Ale ta śliwka japońska wygląda tak i jest pyszna, naprawdę. Nie mogłam się do niej dostać. Naprawdę Australia daje dużo owoców. Również. A to? Ojej, kompletnie, kompletnie zielona ta figa. Miesiąc co najmniej do połowów. To jest ta roślina, co ją lubiłam. Ona rośnie na dziko tutaj, po prostu na piachu i ma takie korzenie grubaśne jak drzewo. I jest mnóstwo os, pszczół zapylających, setki. No nie setki, ale dziesiątki latają wszędzie. O, bardzo ładne. O, siedzi jedna, sobie zapyla. Dziwaczka.